Kolejny odcinek Wojskowych Newsów. Czas zacząć. Dzisiaj pogadamy między innymi o zgodzie Węgier na przystąpienie Szwecji do NATO, co w zasadzie oznacza dołączenie tego kraju do sojuszu. Przedstawię wam także naprawdę gruby news. Mianowicie przywódcy państw NATO zaczęli rozmawiać o perspektywie wkroczenia wojsk paktu na Ukrainę. Będzie też o wypowiedzi ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który stwierdził, że byłby zadowolony, gdyby Niemcy zwiększyły swoją wojskową obecność w Polsce. Jak więc słyszycie, brzmi to bardzo ciekawie, dlatego zaczynamy. Czy niemieckie wojska będą stacjonować w Polsce? Niewykluczone. Sprawa dotyczy wypowiedzi naszego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. Przebywał on w Berlinie kilka dni temu i w swojej wypowiedzi dla mediów zaznaczył, że nie miałby nic przeciwko, jeśli niemieckie wojska stacjonowałyby w Polsce. Powiedział też przy okazji, że rząd PiS to był rząd nacjonalistyczny i demonizował relacje z Niemcami. Obecny rząd koalicyjny podchodzi do sprawy zupełnie inaczej i traktuje Niemców jako partnerów z NATO. Oczywiście niemieccy żołnierze na polskiej ziemi nie są niczym nowym. Na przykład oddział kilkuset osób z Niemiec stacjonował przez kilka miesięcy z rakietami Patriot na wschodzie Polski. Zatem myślę, że panu ministrowi chodziło o stałą obecność, być może taką, jaka jest planowana na Litwie, gdzie ma być rozmieszczonych cztery tysiące niemieckich żołnierzy wraz z personelem cywilnym. W tym kontekście pojawił się wątek reparacji, tudzież zadośćuczynienia za drugą wojnę światową. Według naszego ministra Niemcy powinny do tego podejść kreatywnie i nam to po prostu wynagrodzić. Takie stacjonowanie niemieckich wojsk w Polsce, a zatem ochrona terytorium NATO, mogło być właśnie takim kreatywnym podejściem do kwestii reparacji. Dajcie znać, czy chcielibyście szerszej obecności niemieckich wojsk w Polsce. Szwecja w NATO? Węgrzy mówią tak. Węgierski parlament przegłosował zgodę na wstąpienie Szwecji do NATO, dzięki czemu ten kraj stanie się już w najbliższym czasie trzydziestym drugim członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. To naprawdę świetna wiadomość. Od teraz Morze Bałtyckie stanie się wewnętrznym akwenem NATO, przez co operowanie na tych wodach przez Rosję będzie niezwykle utrudnione. Węgry były ostatnią przeszkodą. Kilka tygodni temu zgodę na przystąpienie Szwecji wyraziła Turcja, która również hamowała przystąpienie Szwedów do NATO. No ale za marchewkę, między innymi zgodę na zakup i modernizację F szesnaście, zmienili zdanie. Szwedzki premier odwiedził Budapeszt i podczas tej wizyty ogłoszono inny, interesujący news. Mianowicie Węgrzy dokupią cztery dodatkowe Gripeny, które wzmocnią posiadaną już flotę czternastu maszyn. Myśliwce mają powstać z magazynowanych przez producenta, czyli szwedzki Saab, Części. Zgoda Węgier może w najbliższym czasie zaowocować kolejnym kontraktem, tym razem na HIMARSy. Była wola ich zakupu przez Węgry kilka miesięcy temu, ale zostało to zablokowane przez amerykański Senat. Główną przyczyną było ociąganie się ze zgodą na dołączenie Szwedów do NATO. Teraz wydaje się, że nie będzie już takich trudności. Węgry to w ogóle, moim zdaniem, ciekawie modernizujący się pod względem wojskowym kraj. O węgierskich zakupach i zmianach w tamtejszym wojsku zrobiłem całkiem niedawno materiał na kanale. Zainteresowanych serdecznie do niego zapraszam. Kolejny A pięćdziesiąt U zestrzelony. To następna strata takiego samolotu zaledwie po kilku tygodniach. W styczniu tego roku Rosja utraciła inny egzemplarz A pięćdziesiąt U również w okolicach Morza Azowskiego. Teraz widzicie filmik z tego zdarzenia. Małe rozbłyski światła to mogą być na przykład flary, a ten duży rozbłysk to już najprawdopodobniej uderzenie pocisku, które zniszczyło statek powietrzny. Załoga oczywiście nie przeżyła, a byli to z pewnością dobrze wyszkoleni oficerowie, co jest jeszcze dodatkowym ciosem dla rosyjskiego wojska. No i podstawowe pytanie, jak to się stało? Rosjanie utrzymują, że znowu zrobili sobie kuku sami i w Berijewa, tak jak w styczniu, miała trafić rosyjska rakieta, co by świadczyło chyba już o całkowitej degrengoladzie rosyjskich sił powietrznych. Ale oczywiście to tylko jedna z teorii. Padają informacje, że użyto pocisków systemów S dwieście Vega, które mają zasięg nawet dwieście pięćdziesiąt kilometrów i mogli to zrobić Ukraińcy. Mówi się także o grupie dywersyjnej, która działa w granicach Morza Azowskiego i to ona dokonała tego zestrzelenia. Jest jeszcze teoria o uzyskaniu przez Ukraińców nowych możliwości i posiadania broni przeciwlotniczej o znacznie większym zasięgu. Tak więc widzicie, opcji jest kilka, ale pewne jest, że kolejny A pięćdziesiąt został skreślony ze stanu rosyjskich sił powietrznych. Na dobre. Do czego służy A pięćdziesiąt i dlaczego jest tak cenny, opowiadałem w materiale przygotowanym z powodu zestrzelenia tego samolotu kilka tygodni temu. Jeśli jesteście ciekawi odpowiedzi na te pytania, to zapraszam do tamtego materiału. Iran dostarcza pociski balistyczne Rosji? Agencja Reutersa uważa, że tak. Według ich źródeł Iran miał rozpocząć dostawy rakiet na początku tego roku. Mowa nawet o czterystu pociskach. Chodzi o Fateh sto dziesięć, który ma zasięg około trzystu kilometrów, oraz Zolfaghar o zasięgu nawet siedmiuset kilometrów. Jeśli byłaby to prawda, to Rosja zyskała drugie źródło dostaw tego typu amunicji. Wsparcie do tej pory udzielała Korea Północna i są już dowody na bojowe użycie rakiet balistycznych z tego kraju na Ukrainie. Zatem dostaw dla Rosji coraz więcej, a tymczasem Ukraina ma problem, bo dalej brakuje wsparcia ze strony U S A. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski stwierdził, że ukraińskie wojsko przewiduje teraz dwa scenariusze walk z najeźdźcą. Pierwszy, w przypadku braku pomocy ze strony U S A, będzie polegać głównie na obronie. Drugi, przy wsparciu wojskowym U S A zakłada, że Ukraina odzyska inicjatywę i zacznie ponownie wypierać Rosję z ukraińskich ziem.
Armia Europejska? Czechy mówią nie. W przestrzeni medialnej coraz częściej pojawiają się głosy o potrzebie stworzenia europejskiej armii, to znaczy na poziomie Unii Europejskiej. I tak, wiem, Unia to nie cała Europa, to taki skrót myślowy. W każdym razie, taka armia miałaby chronić obszar Unii, ale przede wszystkim podlegać wspólnemu dowództwu, co oczywiście nie wszystkim się podoba. Pytanie też, co w takim układzie z NATO? Czy byłaby to struktura do niej konkurencyjna, czy wspierająca? Według jednego z pomysłów taka armia miałaby być finansowana wprost z budżetu Unii Europejskiej, a kompetencyjnie podlegałaby Parlamentowi Europejskiemu. Wspólne wojsko miałoby być, przynajmniej według zwolenników tego pomysłu, remedium na dość wolne odzyskiwanie przez kraje Europy potencjału bojowego. No i mielibyśmy tu pewne wysokie finansowanie, bo o tym decydowałby Parlament Europejski, a nie poszczególne kraje. Nie wiem, czy w takim układzie krajowe armie dalej by funkcjonowały, czy byłaby już tylko Armia Europejska. Pytań wiele, odpowiedzi niewiele. Do tego pomysłu odniosły się władze Republiki Czeskiej ustami pani minister obrony Jany Czernochowej. Według niej rozmowa o europejskiej armii to mrzonka, iluzja i nie ma sensu rozdrabnianie zasobów Unii Europejskiej. Ze swojej strony dodam, że zamiast stworzyć kolejną strukturę w ramach U E, którą od razu przeżre biurokracja oraz problemy decyzyjne, proponuję zacząć od wydawania dwóch procent P K B na wojsko na poziomie poszczególnych krajów, jak najszybciej. dwadzieścia trzy kraje NATO, licząc już ze Szwecją, należą do Unii Europejskiej, która składa się z dwudziestu siedmiu krajów. Weźmy się za zobowiązania traktatowe Sojuszu Północnoatlantyckiego na serio, a w Europie bardzo szybko zrobi się bezpieczniej, przynajmniej w kwestii rywalizacji z Rosją. Czy wojska NATO wkroczą na Ukrainę? Podczas konferencji w Paryżu przedstawiciele państw NATO odbyli na ten temat pierwsze rozmowy. Słysząc to, co przed chwilą powiedziałem, wielu z was może się zdziwić. I to bardzo. Burzę medialną zaczął premier Słowacji, który powiedział dzień przed konferencją, że żadnych wojsk na Ukrainę jego kraj nie wyśle, choć są państwa, które byłyby w stanie to zrobić. I właśnie ten temat ma być jednym z punktów zbliżającej się konferencji. Potem temperaturę podgrzał prezydent Francji, który stwierdził już po konferencji, że nie ma konsensusu co do wysłania żołnierzy na dziś, ale w przyszłości nie można tego wykluczyć, bo najważniejsze jest zapobieżenie zwycięstwa przez Rosję nad Ukrainą. Z kolei nasz prezydent Andrzej Duda potwierdził, że faktycznie takie rozmowy się toczyły, ale entuzjazmu nie ma i zgody także. Proszę Państwa, idziemy na ostro. Oczywiście nasi politycy, między innymi premier Donald Tusk, jasno powiedzieli, że planów wysłania polskich żołnierzy nie ma, ale fakt, że rozmawia się o tym na poziomie NATO, jest naprawdę sporą zmianą retoryki. Na razie trudno mi sobie wyobrazić wojska NATO na Ukrainie, szczególnie teraz, ale nikt nie powiedział, że wojska poszczególnych państw nie mogą tam wkroczyć w ramach mniejszej koalicji.
No ale dobra, podejdźmy do tego trochę realistyczniej. Jasno wskazuje się, że Kijów potrzebuje teraz przede wszystkim broni i amunicji, a nie żołnierzy NATO i myślę, że właśnie w tym kierunku trzeba zwiększyć wysiłki w dostawach na Ukrainę. A w przyszłości to już trochę inna sprawa. Można sobie wyobrazić pokój albo długotrwałe zawieszenie broni na Ukrainie i wtedy będzie przestrzeń do wkroczenia wojsk do tego kraju, a bardziej do tego, co z niego zostanie. Bo obawiam się, że Ukraina z tej wojny w takim samym stanie terytorialnym jak przed lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niestety nie wyjdzie. Wtedy te wojska mogłyby pełnić rolę stabilizacyjną, coś jak siły Stanów Zjednoczonych w Korei Południowej po wojnie koreańskiej. Do całej sprawy zdążył się już odnieść Kreml i stanowisko Rosji jest jednoznaczne. Wojska NATO na Ukrainie oznacza nieuchronny konflikt, czyli wojnę. Koreańczycy z południa zmienią prawo dla Polski. I na koniec krótka informacja z Korei Południowej, która myślę nie jest specjalnie sensacyjna. Tamtejsza podkomisja parlamentu przyjęła poprawki do ustawy, która ma zwiększyć kapitał własny tamtejszego banku eksportowo-importowego o ponad sześćdziesiąt procent, z piętnastu do dwudziestu pięciu bilionów wonów. Cel jest jasny. Kolejny kredyt dla Polski na zakup tamtejszego uzbrojenia. Zmiana była konieczna, bo napożyczaliśmy się w Korei już tak dużo, że według tamtejszego prawa bank nie mógł dalej udzielać nam kredytów, a bez nich były zagrożone kolejne kontrakty zbrojeniowe. Projekt osiągnął już konsensus polityczny, zarówno rządzących, jak i opozycji, a zatem jego przyjęcie to raczej formalność. A zatem weźmiemy kolejne kredyty. Na dziś to już wszystko. Zapraszam do sekcji komentarzy i dajcie szczególnie znać, co myślicie o wojskach NATO na Ukrainie, a także większej ilości niemieckich żołnierzy w Polsce. Przypominam także o możliwości subskrybowania kanału, jeśli oczywiście podoba Wam się to, co robię i chcecie słuchać kolejnych materiałów. No i trzymajcie się. Miłej środy i do następnego materiału. Hej!